Cześć, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z testem nowego produktu marki Resibo, a mianowicie kremu B B Self Love B B Cream. On jest teraz w przedsprzedaży, ale wysyłka chyba jest od jedenastego maja i wydaje mi się, że właśnie <laughs> wtedy ten film będzie publikowany. W każdym razie zacznijmy od takich podstawowych informacji. Jest to krem B B z S P F sześć. Kosztuje on siedemdziesiąt dziewięć złotych. I z tego, co patrzę na stronie, mamy trzy kolorki. No i ja właśnie też dostałam paczkę od Resibo, więc możemy sobie razem to przetestować. Pomysł padł tak naprawdę od Was na live'ie na Instagramie, że chcielibyście zobaczyć właśnie test tego kremu B B. Tutaj jest paczka, którą otrzymałam od marki Resibo. Jak zawsze pięknie zapakowane. No i tutaj właśnie znajdował się wspomniany kosmetyk. Zaraz Wam krótko o nim opowiem, e, tylko jeszcze zaznaczę te trzy kolory. E, mamy najjaśniejszy, czyli Light Beige, to są akurat próbki. Mamy średni, czyli Natural Beige, no i ciemniejszy Sunny Beige. Także mamy trzy kolory, każdy powinien coś tam sobie dobrać. Jak już słusznie zauważyliśmy na live'ie, aktualnie dla mnie najodpowiedniejszym kolorem będzie Natural Beige, więc fajnie, że Resibo <laughs> dobrze dobrało mi kolor, bo używam teraz samoopalacza, także no mam troszeczkę ciemniejszą skórę. Normalnie być może, że ten najjaśniejszy kolorek byłby dla mnie mm, dobry, ale on jest bardzo jasny z tego, co robiliśmy swatche na live'ie. Zaraz przeczytam Wam, co jest napisane na stronie, jakie są informacje i przesłanie tego produktu. Bo Resibo zawsze ma jakieś fajne przesłanie za danym kosmetykiem. Pokochaj swoją skórę na nowo Self Love B B Cream. Natychmiast po aplikacji zobaczysz efekt, kiedy Twoja skóra pozostaje nadal tą samą skórą, jednak wygląda dużo lepiej, bardziej zdrowo, a jej koloryt zostaje wyrównany. I tutaj muszę powiedzieć, że już się z tym zgadzam, bo jak widzicie, jestem pomalowana i ten wstęp nagrywam po zrobieniu makijażu z tym produktem. Idąc dalej, możesz stopniować efekt na twarzy od bardzo delikatnego po średnie krycie. Dokładaj produkt cienkimi warstwami, możesz również dokładać Self Love w ciągu dnia. Jeżeli chodzi o składniki, to tutaj proskładnikiem jest kurkuma. Jest to superfood, który jest doceniany ze względu na swoje fantastyczne właściwości, między innymi dużej zawartości polifenoli. Ekstrakt z kłacza tej rośliny ma działanie przeciwzapalne i antyoksydacyjne oraz wspierające procesy depigmentacyjne. Ciekawe. Kosmetyki z tym wyciągiem nie tylko dbają o kondycję skóry, ale też wyrównują jej koloryt i zapobiegają przedwczesnemu starzeniu się. Także tutaj już mamy jakąś informację i coś, co bardzo pozytywnie i mnie, i Was zaskoczyło na live'ie, kiedy otworzyłam paczkę, to była informacja już w pierwszym W pierwszej karteczce, czyli ten krem B B nazywa się Self Love i ma pomóc nam pokochać siebie i odzyskać pewność siebie, natomiast Resibo ma pomóc odzyskać tą pewność siebie innym kobietom i dlatego postanowili przeznaczyć pięć procent ze sprzedaży każdego takiego kosmetyku na wsparcie kobiet, które w czasie koronawirusa zmagają się z przemocą domową. Także uważam, że jest to naprawdę świetna inicjatywa wykorzystać jakby, wiecie, jakikolwiek procent dochodu z kosmetyków na szczytny cel. Nieważne, jaki to by był cel, ważne, że wiecie, marka chce działać, także ja jestem jak najbardziej za tym. Podoba mi się, że ym, no wiecie, mogliby po prostu sprzedawać ten kosmetyk, a postanawiają robić coś jeszcze dodatkowo i to mi się właśnie podoba w marce Resibo, że zawsze jakiś produkt niesie jakieś przesłanie, ma jakoś wpłynąć na nas, na nasze życie, chociaż to jest zwykły, wiecie, krem B B, czy tam podkład, czy jak chcecie to nazywać. Także Resibo, super inicjatywa. Ten kosmetyk ma jednocześnie dobrze nawilżać i odżywiać skórę i łagodzić podrażnienia za sprawą ekstraktu z miodunki plamistej, która zawiera mnóstwo witamin i minerałów. No dobrze, także myślę, że tyle słowem wstępu. Powiedziałam Wam cenę, kolory, co ten, czym ten produkt się charakteryzuje i jaka inicjatywa za nim jeszcze stoi. Także myślę, że już co nieco o tym kosmetyku wiecie. Więc przejdźmy do testu. Także zaraz zobaczycie mnie bez makijażu, właściwie tylko z korektorem. I tak, i nałożymy sobie razem ten krem B B, a potem zrobię cały makijaż i w ciągu dnia będę Was informować, jak ten krem B B, <laughs> cały czas mam ochotę powiedzieć podkład, jak ten krem B B wygląda w ciągu dnia na twarzy. Dobra, pewnie teraz wyglądam śmiesznie, bo mam korektor już nałożony, a podkład nie, ale ja zawsze nakładam najpierw korektory, bo używam minerałów, więc już się przyzwyczaiłam. <laughs> I teraz mam trochę jasny ten korektor. Nakładamy krem B B z Resibo. Jak widzicie, no ja mam ten sam opalacz, więc mam trochę jaśniejszą twarz. Dostałam od nich kolor Natural Beige, czyli ten średni, i jego też mam zamiar e, przetestować najpierw. Nakładam gąbeczką, mam gąbkę z Blendit, yy, dlatego że po prostu ja jak nakładam podkłady, to używam gąbki i to jakby najbardziej będzie adekwatne. Wow! Um, jak wczoraj robiłam swatche, to wydawał się, wydawał się dobry do samoopalacza. Hmm, ale jak się wklepuje, to jest ok. Także zobaczymy, jak wygląda. Ja też chcę nałożyć tyle, żebym była zadowolona z efektu, czyli jak będzie za mało, to dołożę jeszcze jedną warstwę. Szybko się, szybko się rozpracował. Hmm, może zrobimy pół twarzy.
Żeby Wam pokazać różnicę. W ogóle się nie spodziewałam, że Resibo wypuści teraz jakiś e, kosmetyk z kolorówki. Także fajnie. Coś nowego. I myślę, że to by był fajny produkt też na lato, na wakacje. No bo jednak kremy B B o, to są takie lekkie produkty. Czekajcie, wezmę sobie lusterko. No dobra, nałożyłam na pół twarzy i powiem Wam, że efekt jest naprawdę, naprawdę całkiem fajny. Skóra jest ujednolicona, jest taka, no błyszcząca i kolor chyba też jest ok. No dobra, nakładam na resztę twarzy i zobaczymy. Wydaje się ciemny. <laughs> Kurczę, no powiem Wam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tym produktem. Pięknie wygląda na twarzy. Nie wiem, jak pokazuje to kamera, ale no z bliska nigdzie się nie zebrał. No wiadomo, jest świeżo nałożony, ale na powiekach tylko. Mm, świeci się, no ale też dajemy mu chwilę wyschnąć. Tutaj może nie przykrył jednej krostki, ale nie jest to jakoś super widoczne. Jak na krem B B powiedziałabym, że ma całkiem fajne krycie. Dołożę jeszcze trochę. Zobaczymy, czy się da budować to krycie. Gdzieś w takich miejscach właśnie, gdzie potrzeba więcej. Na przykład tutaj mam teraz trochę krostek. Ciągnę trochę na szyję, żeby nie było, że gdzieś coś się różni. No dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Kurczę, no powiem Wam, że cera wygląda naprawdę ładnie. Zobaczcie, jak się fajnie policzek błyszczy. Jest taka ujednolicona skóra. Nie widać w ogóle prawie tego podkładu na twarzy z bliska. Kolor idealny, przynajmniej do tej opalenizny, którą mam po samoopalaczu. Także fajnie, że Resibo trafiło. Ten jasny byłby pewnie troszeczkę za jasny, a ten ciemny mógłby już być trochę zbyt ciemny. No bo on już jest taki brązowy. Także ja mam zamiar to wszystko przypudrować i zrobić normalny makijaż tak jak zawsze, żeby po prostu mieć porównanie, jak on się zachowuje w ciągu całego dnia. Także ja teraz lecę zrobić makijaż i wrócę do Was za jakieś dwadzieścia minut i pokażę się Wam już w całym makijażu, też będziecie mieć porównanie, bo zobaczycie mnie w tym jakby moim codziennym makijażu, tylko z innym podkładem na twarzy, więc będziecie mogli stwierdzić na przykład, jak on wygląda w porównaniu do podkładu mineralnego. Także dobra, ja robię sobie makijaż i zaraz do Was wracam. No dobra, słuchajcie, skończyłam robić makijaż, zrobiłam taki jak zawsze, czyli te same cienie, ta sama kreska <laughs> eyelinerem, ta sama pomadka. Także mam nadzieję, że, że będzie dobre porównanie. Powiem Wam, że wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Jakby jest jednolity kolor, przynajmniej ja tak widzę to w kamerze i w lustrze. Zobaczę, jak to będzie na komputerze. On się trochę świeci, no ale to jest krem B B, a nie jakiś podkład matujący. Także przypudrowałam go, zobaczymy, jak szybko się wyświeci. Nie nakładałam już rozświetlacza, także to muszę zaznaczyć, że nie mam rozświetlacza, czyli tam, gdzie się błyszczy, to błyszczy się po prostu yy, no ten krem B B. Nie nakładałam, tylko tutaj jest rozświetlacz nad ustami, także tutaj to jest efekt właśnie tego produktu. Jeżeli chodzi o jakby to, jak on się nakładał, to jest bardzo fajny, kremowy i to, że jest ciemny, to nie znaczy, że będzie tak samo wyglądał na twarzy, bo moim zdaniem on troszeczkę po rozprowadzeniu wygląda jaśniej, także trochę się bałam, że może jednak mimo tego, że mam samoopalacz, to ten Natural Beige będzie ciemny, ale nie, wszystko się fajnie roztarło, wblendowało w skórę, bardzo szybko się go nakłada i moim zdaniem ma całkiem dobre krycie. No nie zakrył może do końca właśnie tej krostki, którą tutaj mam, czy gdzieniegdzie prześwitują też moje piegi, ale jest to krycie, które ja lubię. Także nie jest ani za małe, ani zbyt przesadne. Także moim zdaniem jak na co dzień um, to jest coś, co mi się podoba, bo ja też nie lubię przesadnie kryjących podkładów, no ale coś tam każdy z nas y, chciałby, żeby taki podkład zakrywał. Y, Jest to ogólnie seria Resibo Glow, także wydaje mi się, że też na to trzeba zwrócić uwagę, że to glow się pojawi właśnie na przykład tutaj. Także nie nakładałam tego rozświetlacza, żeby zobaczyć, jak podkład sam w sobie będzie się zachowywał, a reszta wszystko tak jak zwykle. Także pokażę Wam się też zaraz jeszcze w innym świetle. No i co? Idziemy dalej z tym dniem, zobaczymy, jak podkład będzie wyglądał trochę później i wieczorem. No i dam Wam znać na koniec dnia, jak mi się podoba. O, może Wam się jeszcze tak pokażę naprzeciwko okna, gdzie światło pada trochę bardziej równomiernie. E, tutaj z kolei wydaje się jaśniejszy, no przez to, że jest duże okno, ale wydaje mi się, że na skórze wygląda naprawdę ładnie. No i jestem zadowolona z poziomu krycia, naprawdę. Także pozytywnie.
No hej, przychodzę do Was, minęło już kilka godzin i cały czas ten e, krem B B wygląda tak samo, naprawdę ładnie jakby scalił się z tą skórą, nie wiem jak to powiedzieć, ale no nie czuję, jakbym miała jakiś, wiecie, niepasujący <laughs> kosmetyk na swojej twarzy, tylko czuję się tak jak zwykle w makijażu, czyli dobrze, zakryło to, co chciałam, nie odznacza się jakoś, wiecie, czasami jest tak, że jakieś kremy B B czy podkłady podkreślają suche skórki, ale kremy B B raczej rzadziej. Myślałam, że może, wiecie, gdzieś się zacznie zbierać. Na razie nic takiego nie zauważyłam z bliska. Jeszcze się jakoś mocno nie wyświecił, więc to też jest na plus, no ale zobaczymy wieczorem, bo to jednak wiecie, na początku zawsze wszystko <laughs> wygląda dobrze, a po całym dniu może okazać się inaczej. Ale póki co podoba mi się, jak to wygląda. Kolor też myślę, że jest naprawdę dobry, także jestem zadowolona. Przyjdę do Was jeszcze później albo wieczorem i zobaczymy, czy nadal będzie tak samo. No i też jestem ciekawa, czy na przykład nie zejdzie z brody albo z nosa. Wiecie, czasami jak się dotyka twarzy, to takie produkty schodzą z tych miejsc, także zobaczymy też w tym aspekcie. <laughs> No hej, przychodzę do Was już wieczorem powiedzieć Wam, jak się sprawdził krem B B z Resibo. Powiem Wam, że no miałam go naprawdę dzisiaj długo na twarzy, bo jest już naprawdę późno. <laughs> Byłam dzisiaj na plaży, nosiłam maseczkę, także różne były warunki i faktycznie trochę zszedł tutaj z nosa, gdzie ta maseczka ym, była nałożona, no ale wiecie, teraz mamy wyjątkowe warunki, także jak kiedyś przestaniemy nosić te maseczki, to nie będzie to problem. Ym, tutaj już y, jakby wszystko jest raczej ok, ale gdzieś tam z nosa widziałam, że najbardziej zszedł. Jeżeli chodzi o wyświecanie się, to tak jak widzicie, ten podkład, ten krem B B, tak był cały dzień. Ja go nie przypudrowywałam, bo tak naprawdę o tym zapomniałam, nie było kiedy, więc widzicie go w takiej wersji, w jakiej został nałożony właśnie rano. Nic z nim nie robiłam. Troszeczkę mi łzawiły oczy i gdzieś tutaj pocierałam, więc widziałam w lusterku, że tutaj mi gdzieś zszedł, ale to od tego, że właśnie jak byłam nad morzem, no to tam zawsze wieje, mi oczy wtedy trochę łzawią i gdzieś tutaj, wiecie, wycierałam, także tutaj zszedł i gdzieś tutaj ewentualnie na czole. Postaram się zaraz Wam zrobić jakieś zbliżenie, bo wiadomo, że tutaj jest trochę jasno od świateł, chociaż myślę, że nie jest to jakiś podkład na wyjścia, to uważam, że i tak fajnie, fajnie się utrzymał. No powiem Wam, że jestem pozytywnie zaskoczona tym, że taki właśnie lekki kosmetyk jak krem B B może tak fajnie wyglądać. Jest to coś, co bardzo chętnie będę stosować jako taki podkład w płynie, bo jak wiecie, minerały są sypkie, ja używam podkładów mineralnych i czasami mi brakuje czegoś, co można szybko nałożyć gąbką i co jest w płynie, także myślę, że to będzie mm, mój drugi taki podkład do twarzy. Tutaj się trochę bardziej na czole wyświecił, widać tą jedną moją krosteczkę, no ale też nie mam jakoś super dużo niedoskonałości.
Nie wiem, czy tutaj widać, że mi się starł, ale to tak jak mówię, tutaj wycierałam oczy. No nosie chyba powinno być najbardziej widać, a poza tym wszędzie się trzyma. Także myślę, że naprawdę wygląda dobrze jak na cały dzień. No bo tak jak mówię, jest już po dwunastej, także na mojej twarzy był dosłownie cały dzień. Ja oceniam ten produkt jak najbardziej na plus, polecam Wam, jeżeli chcecie przetestować. Wiem, że już dużo osób do mnie pisało, że już zamówiło i czeka właśnie na wysyłkę. Dajcie koniecznie znać, jak się u Was sprawdzi i jaki kolor wybierzecie. Ja tylko przypomnę, że mam ten średni i myślę, że aktualnie to jest właśnie idealny kolor dla mnie. Także mam nadzieję, że przez ten krótki filmik mogliście gdzieś tam poznać moje wrażenia, jeżeli chodzi o ten produkt. Ja ogólnie lubię kosmetyki Resibo, sprawdzają się u mnie. Nie wszystkie, ale większość. Cześć, przychodzę do Was trzeciego dnia moich testów, jeżeli chodzi o krem B B z Resibo. I tak jak już mówiłam, mam go dzisiaj trzeci dzień na sobie i dzisiaj zdecydowanie wydaje mi się, że najładniej gdzieś tam się nałożył i wygląda na twarzy, więc postanowiłam jeszcze, jeszcze dzisiaj się do Was odezwać i pokazać Wam właśnie go z bliska. Mam go na twarzy już kilka godzin, jest już po południu, a nakładałam go rano i myślę, że naprawdę fajnie ten podkład, właściwie krem B B się trzyma na twarzy. Bardzo podoba mi się efekt taki naturalny, rozświetlony, no po prostu druga skóra, nie ma żadnego efektu maski czy jakiegoś takiego wrażenia przesadnej pudrowości czy matu. Także moim zdaniem jest to zdecydowanie produkt dla osób, które nie mają jakiegoś problemu z mocnym trądzikiem, nie chcą jakoś super dużo rzeczy zakryć i szukają takiego efektu blasku naturalnej skóry, a nie konkretnie super matu, chociaż moim zdaniem on się świeci tak naprawdę naturalnie. Nie jest to y, gdzieś tam przesadne. Także podsumowując już tak zupełnie na koniec, ja jestem bardzo zadowolona. Myślę, że teraz będę regularnie sięgać właśnie po ten krem B B. No od trzech dni nie używam minerałów, także to już musi coś znaczyć. Czekam na Wasze opinie, bo wiem, że część osób zakupiła, także jeżeli już przetestowaliście, to koniecznie piszcie w komentarzach, jak Wasze wrażenia. Jak dla mnie jest to świetny produkt na co dzień i Resibo stworzyło naprawdę świetny produkt, taki pielęgnacyjno-makijażowy. A teraz ja się już naprawdę z Wami żegnam. Jeżeli film Wam się podobał, to zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, a jeżeli jesteście nowi, bo szukaliście jakiegoś filmu właśnie na temat kremu B B z Resibo i tak trafiliście na mój kanał, to zapraszam do subskrybowania i zostania na dłużej. Także co, ja mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie i do zobaczenia, buziaki. Pa!